Dzień dobry. Pokażę Wam dzisiaj, z kim mieszkają gęsi moje i kogo się bardzo boją. Boją się pewnego rodzaju ptaków. Całe lato mieszkały z jaskółkami i ja nie bały się jaskółek. Natomiast teraz niestety boją się pewnych kureczek małych. Chodźcie. No pies już czeka. Chodźcie, gęsi. Chodźcie, chodźcie. Oj, zamknęło im się. Tak się boją. Tak się boją. No idźcie. Wychodzimy. Wychodzimy. Chodźcie. Boją się. No niestety mój pies atakuje wszystko, co żyje. Dlatego muszę na dzień uwiązywać. A tutaj, zobaczcie, zobaczcie. Oprócz tych perliczek kupiłam sobie jeszcze przepiórki. Są cudowne. Na noc je musiałam tak przykryć, bo to jest zimno. O, ale zniosły jajeczko. Zniosą jajeczka. Włączam im kwokę, kwokę, no taka kwoka, taka mniejsza, żeby to im trochę podgrzało temperaturę, bo na zewnątrz jest minus sześć, wczoraj też było minus sześć, a tu mają w pomieszczeniu dziewięć stopni. Zaraz dam im jedzonko. Muszę zamknąć. O! Póki jest tak zimno, to daję im wodę z witaminami. Taką, takie witaminki jak dla kurek. O, już głowy podkładają. Pić im się chciało. Nic nie widać. Fajne są.
Daję im taką paszę dla kur, bo nie mam takiej dla przepiórek, dlatego że przepiórki mam dopiero od paru dni. I jeszcze się nie, w przepiórkową nie zaopatrzyłam, ale widzę, że one sobie fajnie wszystko jedzą, także może będziemy sobie robić swoją własną paszę. A teraz mają taką kurzą z kukurydzą. Muszę im przynieść. Ale póki co dam im na śniadanie trochę marchewki. Wiem, że marchewkę bardzo lubią. Wczoraj też im dałam, to tak szybko zjadły. O, to im porozkładam, gdzie to mają dziurki takie do jedzenia. O, patrzcie. Będą sobie powoli jeść. Dzisiaj na śniadanie już ugotowałam pierwsze jajka przepiórcze. Masz tu przepióreczko. O. Wystarczy na razie. No i gęsi tak się panicznie boją tych przepiórek. One w ogóle tutaj nie chciały wejść, jak tylko zobaczyły, jak zaczęłam je wprowadzać wieczorem do gęśnika, zobaczyły, że tutaj coś jest oprócz nich, to nie chciały wejść, uciekały, cofały się, wolały iść do psa niż do przepiórek. A całe lato mieszkały tutaj, o, z jaskółkami. Jaskółki sobie tutaj zrobiły gniazdo, fruwały, wyfruwały. I jakoś jaskółek się nie bały. Nikogo się nie boją te gęsi. Nie boją się psa, chodzą psa, atakują. Atakują koguty, atakują kury, koty gonią. Wszystko mają podziobane, ludzi <laughs> mają podziobanych, a boją się przepiórek takich małych.
O, pająk idzie. Ja im dam tego pająka. Chcecie pająka? E, jak to otworzyć? Jak muszę szybko, szybko działać, to... Oj, niestety, wpadł mi. A. O, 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 chyba jednak go znalazła. <laughs> Na razie piją głównie. No dobra, idę teraz kurki wypuścić. Muszę gęsiom nalać wody, bo wszystko zamarzło. Taka zima to nie jest dobra sprawa.